Poszło szybko, wracamy, jesteśmy z powrotem.
Tak, psychika, witamy znowu, Storms, zima i ten, nie wiem, wymyślałem jakąś ksywkę, czy bo ja miałem tam ten, gdzie na studiach tam przygnęło Czaku.
<laughs> Niech będzie czaku, no niech będzie czaku, no.
Będzie pasowało, tak? Zima i Czaku witają Was. Porozmawiamy sobie o psychice. O psychice w sytuacji kryzysowej. Zima Wam opowie od takiej, od praktycznej strony naprawdę ekstremalnych sytuacji, gdzie różne rzeczy świszczały w powietrzu. Ja Wam opowiem o tym od strony procesów fizjologicznych, neurofizjologicznych i psychofizjologii. Czyli co tam się dzieje w głowie, co się dzieje z układem nerwowym właśnie w takiej sytuacji. I wychodząc z tych dwóch punktów postaramy się powiedzieć Wam, no w którą stronę trzeba zmierzać,
Mhm.
żeby ta psychika zagrała. Zatem Zima, jak to w tych sytuacjach kryzysowych jest? Co ci pomagało przetrwać sytuacje kryzysowe, żeby jednak nie nastąpił paraliż decyzyjny, żeby nie zamarznąć, nie być jak ten karp wyjęty z wody na święta, ten jeleń na autostradzie w światłach, tylko zrobić robotę, no i teraz móc o tym opowiadać.
Znaczy, co mi pomogło? To na wystrzelonej amunicji, godziny spędzone na treningach, tak? I to mi pomogło, tak? I nie można tego skrócić, tak? To proces jest długi, bo no tak jak rozmawiamy cały czas o tych sprawach, drill drillem, ale drill to jest tylko drill, jeśli go nie sprawdzimy podczas sytuacji, tak jak my to sprawdzamy podczas treningu force on force, jakiejś tam sytuacji stresującej, gdzie wprowadzamy nasz organizm w ten niekomfortowe warunki, który i w tym momencie zaczyna się właśnie, zaczyna się nasz organizm, nasz mózg będzie próbował ten drill, który my się nauczyliśmy, umiejscowić w tej danej sytuacji, którą my w tym momencie, w danej chwili rozgrywamy, tak? No i jeśli on nam wyjdzie automatycznie, jeśli nam się uda go zrobić, jest okej, tak?
Ale czy w ogóle to się stanie, to wyjdzie w działaniu przynajmniej pod jakąś tam presją.
Ale czy to się stanie dosłownie? Pod jakąś presją, dosłownie. I to jest klucz, żeby sprawdzić w jaki sposób nasz organizm się zachowa w momencie, jak ktoś zaczyna do nas strzelać, tak? Mówię, to tak samo jak to można tak porównać do toru, który musi przejść strzelec sportowy podczas swoich zawodów, tak? Oni na początku przechodzą sobie teoretycznie ten cel, tak? Składają się, patrzą, gdzie się złożyć, jak się złożyć, w którym momencie wymienić magazynek, tak? To wszystko sobie układają. I tak samo tutaj w strzelectwie obronnym czy taktycznym, tak? To jest, te dwa strzelectwa mają dużo wspólnego ze sobą, tylko mają ten, tak jak mamy te trzy rodzaje strzelectwa, to są inne środowiska działania, tak? Inne warunki, do których strzelec musi się dostosować. No i ten strzelec sportowy sobie przechodzi, układa sobie w głowie, jak on zrobi ten tor, jak on przejdzie ten tor. Jest fajnie, pięknie, tak? Bo on może sobie to wszystko poukładać. Tarcze ma statyczne, wie, że tu wejdzie, idąc już po tym, w cudzysłowie, korytarzu, on przez tą siatkę widzi cele, że tam ma cele, tu ma takie cele i tak dalej, może już się przygotować do tego.
Ale później jest pytanie, czy dam radę zrobić to tak, jak zaplanowałem, jak zrobią to inni, czy będę lepszy, czy wygram.
No właśnie.
I to wprowadza stres w organizm i zmienia się aktywność hormonalna w organizmie i to zmienia naszą psychikę w tym momencie, tak?
No tak, a w strzelectwie obronnym mamy dodatkowo i taktycznym to, że tu nie jest jeszcze większy, bo jeśli coś zrobimy źle, być może stracimy życie, tak?
Ten stres jest jeszcze większy trochę. No tak nawet jest na to dość duża szansa. Także jest ten stres, więc jak już wcześniej powiedzieliśmy, że no, oczywiście te wszystkie ćwiczenia podstawowe są ważne, bez nich nie ruszymy z miejsca. Dobre ich opanowanie też pozwoli zmniejszyć poziom stresu troszeczkę. Natomiast te troszeczkę to jest za mało w porównaniu z tym, ile potrzebujemy. Musimy się przyzwyczajać do warunków stresowych, więc no radą na to jest co? No przyzwyczajanie się do pracy w warunkach stresowych. I o ile poniekąd można to zrobić, nawet jeśli myślicie o strzelectwie, o użyciu tylko w samoobronie, to po części można to zrobić startując też w zawodach sportowych, bo to też buduje spory stres, bo jest lęk przed oceną, co inni o mnie powiedzą, że oni by tak trenujesz tam coś tam, a tu tak spaprałeś i tak to buduje duży stres w organizmie, ale też proste czynności dnia codziennego w życiu codziennym, czyli ktoś śmieci, wyrzuca jakieś tam papierki, blisko jest kosz, upomnieć tą osobę, tak, że słuchaj, no ale no mógłbyś tam wyrzucić, tak?
Tak.
No obecnie jesteśmy tak nieobyci ze stresem, z takimi sytuacjami stresowymi, że już w ogóle powiedzenie swojego, nie wiem, przy kupnie biletów, swojego imienia i nazwiska na głos wielu osobom sprawia duży problem i podają dokument albo tam gdzieś szeptają, czają się z tym, bo już coś takiego ich mocno stresuje. No i teraz, jeśli stresuje cię Podanie imienia i nazwiska własnego, powiedzenia go na głos, bo ktoś usłyszy, przemowa jakaś publiczna, tak? Zapytanie się o drogę, bo pomyślisz sobie, że jestem jakiś kurde tępy, bo się okaże, że to jest 50 metrów dalej, albo że już to widziałem i tam byłem i co, i wyjdę na głupka, tak? To wszystko buduje stres, ale jeśli nawet takich rzeczy nie jesteście w stanie zrobić, albo przychodzi wam to z dużym trudem, to jak waszym zdaniem poradzicie sobie w sytuacji, kiedy ktoś do was będzie strzelał? No i każdy was błąd może się okazać waszym ostatnim błędem w życiu. No, chyba nie wyjdzie to za dobrze. Nie wyjdzie to za dobrze. Natomiast no mamy... Załóżmy jednak, że opanowaliśmy wszystkie te podstawy, mamy te różne zadania techniczno-taktyczne, dryle tak zwane, opanowane, robimy je dobrze,
No i mamy psychikę opanowaną, tak?
mamy psychikę, doprowadziliśmy do tego, że jesteśmy w stanie oddać strzał w kierunku drugiej osoby, by bronić własnego czy też czyjegoś życia, bo obrona konieczna to nie tylko obrona siebie, ale też obrona bliskich i innych dóbr chronionych prawnie, jeszcze takiego terminu użyję. No ale czy to wystarcza? Czy tobie dryle i psychika, czy nawet u ciebie w służbie, czy to było wszystko, czy żeby wykonać zadanie jeszcze coś trzeba było, jeszcze coś trzeba było umieć, jeszcze coś trzeba było wiedzieć, coś zrobić.
Znaczy, to już było bardzo dużo, tak? Jeśli już te dwie podstawowe rzeczy, o których rozmawialiśmy już, czy to żołnierz, czy to strzelec, nie mówmy o żołnierzach, czy to strzelec miał opanowane, to już było bardzo dużo, tak? Tylko
Zawsze jest jakieś ale.
zawsze jest jakieś ale, tak? To jest dobre, tak? Tylko mówię, to jest jeszcze nie wszystko, tak?
No miałeś taką sytuację, opowiadałeś, że jechało auto i mieliście wszelkie przesłanki do tego, żeby zrobić ser szwajcarski, ale nie, bo coś nie pasowało, coś nie grało.
Ważne, no, zrobić ser. No, coś gdzieś tam w głowie nie grało, coś podpowiadało, no, można było nacisnąć ten język spustowy i zrobić porządek w cudzysłowie, tak? No ale jednak nie zrobiło się tego i można powiedzieć, no, czy zadanie wykonane, czy nie wykonane, nie wiemy do końca, tak? Coś odjechało, nie strzelone, czy dobrze, czy niedobrze, nie wiadomo, nie wiemy do tej pory, tak? Oddaliło się w cudzysłowie niebezpieczeństwo. My byliśmy bezpieczni, nie było sensu jechać.
Natomiast były pewne przesłanki, natomiast w międzyczasie ciutkę zmienił się kontekst, ktoś coś jednak zauważył po drodze,
Dosłownie.
No i ten cel z takiego 100-procentowego pewniaka, no zmienił się w taki, no jednak nie 100-procentowy, w takiego brzydkiego, że tak do chulia niepodobny.
Takiego brzydkiego, który był niepewny, niepewny. Dosłownie.
I co? No i trzeba było, ale to trzeba było co? Rozpoznać, że coś tu nie grało, więc tu kolejnym elementem na szkoleniach STORMS, który jest trenowany, jest ćwiczony, jest umiejętność rozpoznawania kontekstu sytuacji i to robienia tego na bieżąco w zmieniających się warunkach, że ktoś na pozór wydawał się, że chce zrobić nam krzywdę, ale odczekaliśmy jeszcze ułamek sekundy dłużej i okazywało się, że osoba rezygnuje, bo to był po prostu no, ktoś, kto po prostu miał zły dzień, musiał się wyżyć, krzyczał i odszedł, tak?
No właśnie, no.
I właśnie rozpoznaliśmy właściwie ten cel, że jednak nie jest takim zagrożeniem, jakim się
Jakim się dosłownie na początku tej całej sytuacji wydawało, dosłownie.
pierwotnie wydawało. Tak, także o rozpoznaniu celu, o tym, jak to robić właściwie, dlaczego to jest ważne, powiemy sobie w następnym nagraniu. Może jakieś przykładowe ćwiczonko ze szkolenia zaprezentujemy, przynajmniej w ogólnym zarysie, jak wygląda, takie podstawowe, żebyście mieli o tym pojęcie, tak?
Mhm.
Bo ten element jest bardzo, bardzo ważny. Ten element jest bardzo ważny. Także, kochani, do następnego. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze, a co?
I bądźcie czujni.
I bądźcie czujni, bądźcie czujni.
<laughs>